Dzień dobry. Dzisiaj przeniesiemy się do teatru dalekowschodniego, dokładnie do Japonii, gdzie w X wieku mnisi buddyjscy rozpoczęli właśnie edukację przez teatr. Jak to wyglądało? Mieli sobie taką drewnianą skrzyneczkę, którą się pięknie otwierało, a w środku na kartkach zapisana była bajka. Ta sztuka to kamishibai i taką każdy z Was może zrobić w domu, ale o tym powiem na koniec. Teraz opowiem Wam bajkę o Mahameru i olbrzymie z wyspy wulkanów. Jest to bajka oparta na legendzie jawajskiej, a przygotowana przez Stowarzyszenie Zielona Grupa, dokładnie przez Creatibaj. No to zaczynamy. Mahameru i olbrzym z wyspy wulkanów. Wyspę Jawę ze wschodu na zachód przecina pasmo uśpionych wulkanów. W każdym wulkanie mieszka inny bóg, który czuwa nad przyćmionym ogniem oraz lawą pod jego stopami i włada niebem nad swoją głową. Zbocza wulkanów porasta gęsty las, pełen krzykliwych małp, piskliwych ptaków, trzepoczących skrzydłami motyli i szumiących drzew. Kiedy wejdziesz w głąb gęstej dżungli, gdzie promienie słońca już prawie nie docierają, świat zdaje się być w całości pokryty zielenią. Nawet wilgotne, duszne powietrze wydaje się delikatnie zielone. Gdy znajdziecie się tam, przyłożycie ucho do pnia palmy albo położycie się na trawie i bardzo, bardzo wytężycie słuch, być może usłyszycie, że liście, trawy i liany szepczą do siebie i opowiadają stare historie. Jedną z nich jest historia pięknej Dewi Juranji i olbrzyma Rakasasa. Dewi Juranja była córką boga Mahameru. Był on panem wulkanu, którego mieszkańcy okolicznych wiosek nazywali jego imieniem. Mahameru władał też niebem. Musicie wiedzieć, że niebo wtedy miało wiele pięter, a każdy bóg dostawał jedno, wyższe lub niższe, w swoje władanie. Mahameru wraz z córką mieszkali we wnętrzu swego wulkanu. Wszystko tam było zbudowane z ognia i lawy. Ściany domu żarzyły się delikatnym płomieniem, a na czerwonych sztachetach płotu przesiadywał szkarłatny kogut, którego pióra przypominały języki ognia.
Sama Dżewi Dżurandża również była dziewczyną niezwykłą. Tak jak całe wnętrze wulkanu zbudowana była z ognia. Miała migoczącą skórę, sukienkę całą uszytą z iskierek, płomyków i żaru, a jej oczy błyszczały jak dwa węgle na dnie paleniska. Ojciec kochał ją całym sercem i troszczył się o nią tym bardziej, że była jego jedynym dzieckiem. Reszta jego potomstwa zginęła podczas jego wojny z Bromo, bogiem zamieszkującym sąsiedni wulkan. Mahameru i Bromo byli zaciekłymi wrogami. Wciąż staczali krwawe boje o to, kto zapanuje nad okolicznymi ziemiami i niebiosami. Bojąc się, by córce nie przydarzyło się nic złego, ojciec zabronił Dżewi Dżurandze opuszczać ich ogniste schronienie. Zajmowała się więc domem. Codziennie rano łuskała ryż i przygotowywała posiłek. Choć bardzo kochała ojca, jej serce przepełniała tęsknota za czymś, czego sama do końca nie potrafiła określić. Pewnego dnia, wiedziona nieodpartą ciekawością, wspięła się na sam skraj krateru wulkanu. Widok, który tam ujrzała, zaparł jej dech w piersiach. Całe życie spędziła w czerwonym wnętrzu wulkanu. Teraz przed nią, aż po horyzont, rozciągał się zielony świat, cały pokryty gęstym lasem i przecinany tylko gdzieniegdzie szmaragdowymi jeziorami. Od razu zapragnęła go poznać. Zbiegła ze szczytu, przemykała pomiędzy drzewami, aż w końcu położyła się wygodnie na brzegu jeziora. Tam zobaczył ją olbrzym Rakasas, syn bogów. Rakasas miał długą czarną brodę i wąsy, iskrzące złoto-czarne oczy, a z jego ust wyrastały dwa wspaniałe, wykręcone kły. Był ogromny i niezwykle silny, dlatego jego widok przerażał każdego. Jednak jego serce było czułe i łagodne. Gdy tylko ujrzał piękną Dżewi Dżurandżę, na brzegu jeziora zakochał się w niej. A i ona nie pozostała wobec niego obojętna. Dżewi wyjawiła mu swoje imię i wyznała, że jest córką boga Mahameru. Rakasas rzekł do niej: jestem sługą boga Bromo, który niszczy lawą okoliczne ziemię, chcąc dotrzeć aż do góry twego ojca i wziąć ją w posiadanie. Ani ja, ani ty nie musimy jednak walczyć z żadnym z nich. Od tej chwili przestanę służyć bogowi Bromo, jeśli tylko zechcesz zostać moją żoną. Dżewi Dżurandża zgodziła się wyjść za Rakasasa pod warunkiem, że jej ojciec wyrazi zgodę. Olbrzym udał się więc do Mahameru prosić o rękę jego córki.
Bóg wulkanu wpadł jednak w złość. Nie mógł znieść myśli, że może utracić jedyną, ukochaną córkę. Ogarniała go wściekłość, gdy tylko pomyślał, że jego najdroższe dziecko chce opuścić dom. Rakasas czekał cierpliwie przez 3 dni, aż Mahameru się uspokoi, przestanie ciskać płomieniami, a jego broda już nie będzie iskrzyć i dymić. Bóg nie chciał pozwolić jedynaczce na opuszczenie wnętrza wulkanu i założenie własnej rodziny. Bał się jednak, że córka nie posłucha jego woli i ucieknie już na zawsze za swoim wybrankiem. Postanowił więc wyznaczyć Rakasasowi arcytrudne zadanie. Wiem, że jesteś niezwykle silny. Wykop więc wokół góry Bromo głęboki rów, szeroki i długi na 1000 kilometrów, który wypełnisz morzem piasku. Wtedy lawa mojego wroga nie dosięgnie mnie, bo wsiąknie w piach. Musisz dokonać tego w ciągu jednej nocy. Jeśli nie skończysz przed świtem, zamienisz się w głaz i pozostaniesz uśpiony na 1000 tysięcy lat. Ale jeśli ci się powiedzie, będziesz mógł wziąć moją córkę za żonę. Olbrzym zgodził się podjąć wyzwanie. Wiedział bowiem, że życie bez miłości Dżewi byłoby gorsze niż życie kamienia. Kamień czuje padający na niego deszcz i wiejący wicher, a on pozbawiony miłości ukochanej nie czułby już nic. Mahameru ucieszył się w duchu, był pewien, że to zadanie jest niewykonalne. Jego córka zostanie więc najpewniej z nim, a i choćby częściowo napełnione piaskiem morze uchroni go na jakiś czas przed wrogiem. Dżewi Dżurandża nie wątpiła w siłę ukochanego i by mu pomóc, znalazła największy orzech kokosowy, jaki kiedykolwiek zrodziły palmy na ziemi. Połówka skorupy tego kokosa posłużyła Rakasasowi za czerpak. Posiadając takie narzędzie, mógł przystąpić do pracy. Olbrzym zagarniał skorupą orzecha trawy, ziemię i kamienie, a później odrzucał je za siebie. W końcu zaczął kruszyć skały. Kokosowy czerpak z hukiem rozbijał bryły, a Rakasas wyrzucał wydobyte głazy prosto do morza. Była to niezwykle ciężka praca, nawet dla olbrzyma o nadludzkiej sile. Rakasasowi mocy dodawała jednak myśl o ukochanej i nadzieja na wspólne szczęście, które było już tak blisko. Dżewi Dżurandża leżała nad brzegiem jeziora, wpatrywała się w rozgwieżdżone niebo i z radością wsłuchiwała się w dźwięki pękających skał i kruszonych kamieni. Mahameru oraz groźny Bromo obserwowali olbrzyma z niepokojem z wysokości swoich wulkanów.
Noc pomału ustępowała. Niebo na horyzoncie zaczynało się zaróżawiać. Do świtu zostało już ledwie pół godziny. Rakasas jednak ciężko pracował przez wiele godzin i już prawie ukończył swoje zadanie. Jeszcze dwa ruchy czerpakiem i dół będzie gotowy, a później już tylko wystarczy go szybko wypełnić piaskiem. Mahameru był przerażony, a więc jednak olbrzym dokona niemożliwego i odbierze mu ukochaną córkę. Nie, nie mógł do tego dopuścić. Nie pozwoli Dżewi odejść. Mahameru wpadł na pewien pomysł. Pobiegł na tył swojej ognistej chaty, gdzie stało narzędzie do łuskania ryżu, którego codziennie rano używała Dżewi. Wziął w ręce ognisty stępor i zaczął tłuc z całej siły rozgrzane do czerwoności ziarna ryżu. W górę wzbiły się iskry, a każde uderzenie powodowało głęboki grzmot. Płomienny kogut obudził się nagle. Wyrwany gwałtownie ze snu, gdy usłyszał dźwięk tłuczenia ziaren, był pewien, że zaspał i przegapił świt. Dżewi przecież co rano przygotowywała w ten sposób ryż. Zapiał więc pełną piersią, pragnąc naprawić swój błąd. Pianie koguta usłyszał podstępny Bromo. Nie chciałby morze piasku u jego stóp zostało ukończone, sam więc też zapiał z całych sił. Swoim doniosłym głosem wzbudził wszystkie koguty z okolicy, które również zaczęły piać, ile sił miały w piersiach. Rakasas usłyszał pianie kogutów i czerpak wypadł mu z dłoni. A więc jednak mu się nie udało. Zawiódł swoją ukochaną, nie wypełnił zadania przed świtem. Już nigdy nie spojrzy w cudowne oczy Dżewi Dżuranji. Ta myśl przepełniła go dogłębną rozpaczą. Jego serce zamarło, ręce w złotych bransoletach i nogi w jedwabnych spodniach zesztywniały. Padł jak kamień na ziemię. Mahameru zastosował podstęp, bo jego klątwa nie mogła jeszcze zadziałać, gdyż świt w rzeczywistości przecież jeszcze nie nadszedł. Niepotrzebna była tu jednak moc ognistego Boga. Sama myśl o samotności i utracie ukochanej zmroziła duszę Rakasasa. Legł bez życia i zasnął kamiennym snem. Dżewi Dżurandża nie mogła uwierzyć, że jej szczęście było tak blisko, prawie na wyciągnięcie ręki, a jednak utraciła ukochanego. Choć dopiero zaznała miłości, nie mogła już bez niej żyć. Umarła w nocy, cicho łkając w swym ognistym domu. Mahameru utracił swój najcenniejszy skarb, jedyną radość w życiu. Dopiero wtedy zrozumiał, że przez swoją zazdrość i samolubstwo skrzywdził ukochane dziecko. Teraz samotnie spędza lata we wnętrzu wulkanu. Żałując błędu, szarpie swoją siwą brodę, z której lecą iskry i czarny dym. Dzieje się tak już od setek lat, a mieszkańcy okolicznych wiosek z niepokojem wpatrują się w krater wulkanu i nasłuchują złowrogich grzmotów i huków.
Za 1000 tysięcy lat Rakasas obudzi się z kamiennego snu. On, Mahameru i Jevi Juranja będą mogli na wieczność przenieść się do nieba Sorojolo. Czas jednak mija powoli. Nim upłynie 1000 tysięcy lat, jeszcze nie jedna góra powstanie i nie jedną wyspę przykryją fale oceanu. Dzień po dniu, rok po roku wiatr nanosił na ciało Rakasasa piasek, a deszcze go użyźniały. W końcu na plecach olbrzyma zaczęła rosnąć trawa, później krzewy, a w końcu i wysokie drzewa. W ich koronach zamieszkały ptaki, a w ich cieniu ukrywały się zwierzęta. Dusza Jevi Juranji długo krążyła nad ukochanym. Miała nadzieję, że uda się jej go zbudzić. W końcu schroniła się w drzewach i kwiatach, które na nim wyrosły. Wciąż można usłyszeć, jak liście szepczą imię olbrzyma z nadzieją, że w końcu wstanie, a cierpliwym wędrowcom opowiadają historię miłości Rakasasa i Jevi Juranji. Koniec. Taka legenda, taka bajka, którą ktoś stworzył i pięknie przemalował z treścią. Wszyscy zastanawialiście się na pewno, czemu tak patrzę do tyłu. Otóż z przodu mamy obrazek, z tyłu mamy treść tego, co powinniśmy przeczytać do poprzedniej ilustracji. Taki kamishibai każdy może zrobić w domu. Wystarczy kartka A3 i troszeczkę kredek, farb, czego chcecie i dużo wyobraźni. Można wtedy stworzyć na przykład historyjkę o wilku i baranku, albo o kotku, albo o smutnym księżycu, który codziennie zerka w nasze okna. Spróbujcie, to może być świetna zabawa, a swoją historyjkę opowiedzcie rodzicom, dziadkom, ciociom, wujkom, komu chcecie. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.